Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some
Niestety nie mogliśmy się w tym momencie zatrzymać. Policja kazała się wycofać.
To cały las prawdziwków.
Jak moja ręka.
Wszędzie prawdziwki, tu jest jakiś gigant. Walczyli, walczyli i wywalczyli. Co my tu mamy?
some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your
Dojechaliśmy na następną miejscówkę nad jeziorem. Niestety nie mogliśmy się w tym momencie zatrzymać. Policja kazała się wycofać. Mieli zdarzenie kryminalne, prawdopodobnie ktoś się utopił, więc szukamy miejsca tymczasowego na kawę. Wrócimy i zobaczymy, czy uda się dzisiaj zatrzymać w tym miejscu.
W oczekiwaniu na wyłowienie topielca stanęliśmy sobie na pięknej łące i zara Zula zrobi kawę, ciasteczka, które z Netty, nie, z Biedronki.
Kaweczka.
Jesteśmy na nowej miejscówce. Jezioro kompletnie nam nieznane. <clears throat> Mieliśmy tu w sumie karpi nie łowić, ale mam taką piękną zatokę. Plus wędkarz coś bąknął o trzydziestokilowych karpiach, to zawiozę na noc. Co mi zależy. Ale piękne jeziorko. Woda kryształ. To dojechali na miejscówkę z topielcem.
Buta mamy.
Trochę śmieszne, trochę nieśmieszne.
Nie wiem, czy się dzisiaj wykąpiemy.
Okazało się, że ktoś, że policja była, bo się ktoś utopił. A co najgorsze, wywiozłem wędki po drodze, pływa do góry nogami but. <clears throat> Żółty nowy but, więc
Jakiej firmy?
nie wiem, nie, nie sprawdzałem. Wędeczki mam ja tutaj i za tutaj. Próbujemy łowić karpie, chociaż w sumie nie planowaliśmy.
Będziemy znać ewentualnie wiek topielca.
Miejscóweczka z grupy biwakowej. Wygląda całkiem przyjemnie, cisza, spokój.
Się śmiejemy, ale
Polana. Pokażemy wam w dzień, tam jest plaża. Pierwszy dzień na Jeziorze Kłokowskim. Autko ustawiliśmy idealnie w cieniu. Rano słońce nas nie męczyło, ale za godzinkę powinno już być słońce u nas. Zula od rana łapie promienie słońca.
Nodi na mnie warczy. Ja trochę popracuję i płyniemy na wodę. Nie za dobrze tu pani?
O Jezu. <laughs> Jest mi tutaj cudownie. Słońce mnie pali, czuję się jak na Majorce. <laughs> Nie Nodi?
No i kto by zjadł śniadanie w takim klimacie? No kto? A co tam mamy na śniadanie?
Pyszna owsianka. Pyszna owsianka, mango marakuja z owocami.
Uuu. No trudno. I cyk do wody. Łowimy sobie na jeziorze Kłokowskim. Na razie specjalnych efektów tutaj nie ma. Przeskanowaliśmy dzisiaj całe jezioro. Jezioro bardzo głębokie, dwadzieścia metrów na środku, takie typowe, rynnowe życia. Na głębszej partii wody nie znaleźliśmy. Tutaj obserwujemy miejscowych, wszyscy, wszyscy przy brzegu łowią, ale też specjalnych efektów nie mają. Z karpiami troszeczkę chyba się bajka okazała, bo tutaj kogo nie pytaliśmy, to, to nic nie słyszał. Spotkaliśmy za to dwóch sumiarzy, którzy rozstawili bojki na środku jeziora. No i twierdzą, że suma jest tu sporo, a z inną rybą raczej jest problem, czyli nawet i ze szczupakiem, i z okoniem, co potwierdza nasze kilkugodzinne łowienie. Praktycznie jakieś zaobserwowaliśmy jedynie małe okonki, które teraz skaczą i, i zaraz je pewnie tam wydziubiemy, ale, ale większych ryb ani na sondzie, ani, ani brań szczupakowych, ani nic nie było, chociaż woda jest fajna, bo to są tutaj górki, dołki, jest roślinność, więc, więc wizualnie wygląda to ładnie, ale na tą chwilę super efektów nie mamy.
Pierwszy dzień w nowej miejscówce. Zrobiliśmy sobie obiad. Nasza różowa ryba to nie łosoś. Wybraliśmy tańszą wersję pstrąga łososiowego. Smaży się właśnie na patelni. Do tego mamy surówkę ze świeżej kapusty i zrobiłam dzisiaj pire z batata. Także już jest gorące. Czeka tylko, aż ryba się wysmaży i będziemy sobie jeść pyszny obiadek. Obiad jest gotowy i myślę, że wygląda smakowicie. Także bierzemy się za jedzonko. Dzisiaj wybieramy się na wycieczkę rowerową. Będziemy zwiedzać Szwajcarię Połczyńską. Zwiedzimy Dolinę Pięciu Jezior, jezioro Krąg, długie, głębokie, małe i, i krzywe. Będziemy zaczynać stąd. Tu jest nasza miejscówka, czerwonym szlakiem. Do, dojedziemy do zielonego szlaku rowerowego, które, e, które otacza wszystkie te pięć jezior. Ominiemy sobie, zwiedzimy i wbijemy się w niebieski szlak e, do Doliny Wogry, okolice Połczyna Zdroju i aż do Połczyna Zdroju na wycieczkę.
Na obiad!
<laughs> I na obiad.
<laughs>
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight.
Punkt kontrolny, wodopój.
Na pewno wiemy, że musimy poprawić naszą kondycję.
<laughs> Mów za siebie. Nie no, trasa jest niedługa, ale cały czas pod górkę. Na razie, ale to będziemy pewnie potem z górki.
Napisz.
A dzięki.
Tak to wygląda.
No jakaś dolina.
Ścieżka po niemiecka.
Jakaś dolina jest.
Ale ładnie. Trochę jak w górach.
Oko.
Trochę jak w lasku arkońskim.
Jest jakaś woda.
Jest? Pokaż.
To wydaje mi się, że źle pojechaliśmy.
O, w dół, no. To nie jest, to nie jest woda, Piotruś.
Chyba. Pytam, gdzie te jeziora?
Miały być jeziora, są góry, więc chyba się wybierzemy na grzyby. <laughs>
Możesz przeprowadzić mnie na jakieś jezioro, proszę? Jak obiecałaś.
No, nie wiem. E, drodzy Państwo, trzeba zareklamować trasy rowerowe. Zielonej trasy nie ma.
A to za tobą?
Po prostu...
A to za tobą?
O, to ktoś...
<laughs>
<laughs> Dobrze, są. Jedziemy, tam jest jezioro.
No spodobałoby ci się, Krzemik, trasa M T B. Tylko jeden mały szczegół. Zapomnieliśmy kasków z domu, więc na wstecznym ją robimy. Nie widać, że jest taka ściana w dół. Zawsze to nie widać.
Piotruś, zapomnieliśmy nart. Tam jest ściana prawie, że nachylenie jest siedemdziesiąt procent.
No dawaj, Iza. Dawaj, kasku zapomnieliśmy, ale dasz radę.
Nie mam nart, nie przejdę.
<laughs>
Na, na hamulcu.
Ty, no nie wygląda to tak na filmie.
No nie wygląda.
Dasz radę, to mi powiedz, to pójdę za tobą, nie?
Dzięki. Zawsze muszę iść naprzód. Zawsze mnie wypychasz.
<laughs> Mamy. Prawdziwek znaleziony.
Chodź, zobacz, co tutaj masz.
Dalej przepaść?
Chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. Będziesz przenosić rower przez kłodę.
Cały las prawdziwków.
Jak moja ręka.
Wszędzie prawdziwki, tu jest jakiś gigant. Nie widać, ale że on jest taki wielki.
To jest wielka.
Weź złap za ten. No przecież to jest, ja cię kręcę. Tutaj mały. Tutaj następny.
Piotr, patrz, jakie tu piękne, normalnie jak z bajki, zobacz.
Tutaj. Tutaj malutkie, piękne.
Tu jaki Piotrek, nie, no nie mamy reklamówki żadnej.
Tutaj. Tutaj. Tutaj.
No nie no, są wszędzie, patrz, są wszędzie.
Tak, jak...
Tutaj, tutaj, tutaj.
Chodź, nazbieramy ich.
Ja malutkie, weźmiemy kilka małych zjemy.
No. Ale ładne.
Jacie. Gdy nie widziałem w życiu, że prawdziwki były wszędzie, nawet na zwalonym drzewie. Patrz i tutaj. No wszędzie, no.
Gdzie jeszcze?
Powiem wam, nie ma tutaj miejsca na tej górze, żeby nie było prawdziwka.
Prawdziwka. A trzeba uważać, żeby nie zdeptać.
Wszędzie. Żeby nie zdeptać, trzeba uważać, no. Mega. Dobra. Wzięliśmy tyle.
Cebulkę musimy kupić.
Tak jest.
Będą, będzie się pyszna kolacja.
Będzie kolacja, zostawiliśmy parę wiader w lesie. Mamy jakieś jezioro, więc chyba długie.
Długie. To jest jezioro długie.
No takie wygląda. Całkiem długie. Całkiem ładna woda, park krajobrazowy, łowić ryb nie wolno, ole się coś zrzuciło. Więc ogólnie jezioro zmarnowane. Ale bardzo ładne. Na pewno ryby są. Lecim dalej.
Jesteśmy przy jeziorze Krąg. To jest to mniejsze jezioro. E, minęliśmy jezioro Długie. E, tutaj przepływa Drawa, niedaleko ma swoje źródło w okolicach Połczyna Zdroju. A my lecimy dalej. Za chwilkę jezioro Krzywe i cel Połczyn Zdrój.
Kebab.
Nie kebab. <laughs>
I ostatnie jezioro z Doliny Pięciu Jezior. Jezioro Krzywe. Też bardzo ładna woda. Znajdujemy się na nielegalnym stanowisku wędkarskim. Nie wolno łowić, ale znaleźliśmy puszkę po kukurydzy i <clears throat> kawał folii po zanęcie. No ładnie, ładnie.
Jezioro Krzywe.
Ładnie. Problemem trochę tej trasy jest to, że, no, że szlak, który prowadzi, tak naprawdę nie, nie prowadzi wzdłuż tych jezior, tak? E, jezior nie widać ze szlaku, więc musieliśmy zjechać do szosy, żeby w ogóle te jeziora zobaczyć. Ale
Szlaki są bardzo niewidoczne, źle oznakowane, kolor niebieski nie jest jednoznaczny, zielony jest niebieski, niebieski jest zielony.
ktoś powinien oznakować.
<laughs> Ktoś namalował na drzewach swoje szlaki, także bardzo, bardzo łatwo można się zgubić.
Ale do kebaba tylko sześć kilometrów.
Czy tam kebaba. Jak na Majorce. Nawet temperatura się zgadza.
Uważaj. Dobra. Dotarli do celu. Połczyn Zdrój, parasolki. Odha- odhaczony.
Mamy cywilizację. Jezior nie ma, ale też jest fajnie.
Szukamy kebaba na spokojnie.
Nie mamy, kup- nie szukamy kebaba. <laughs> Ale na pewno coś zjemy. Zdrój. Jesteśmy deptak, prawie jak na Majorce, temperatura się zgadza, jest ciepło, zjemy coś i wracamy na naszą miejscówkę.
Dobra, mamy to.
Połczyn czy Stambuł?
Mamy to.
Nie mamy tego. <laughs> Nie, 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 nie.
No proszę, proszę.
Nie, nie, nie.
O, smuteczek.
Za dużo.
Zdrówko. Za trasę.
Mm.
Zasłużony posiłek dla łowców przygód. <laughs>
Żeberka i co? I placek po węgiersku.
Placek po węgiersku.
I wracamy do domu. Normalną ścieżką rowerową w końcu. A nie po dziurach. Całkiem ładną nawet. Dnia.
Znalazłeś drogę.
<laughs> Tak od sześciu kilometrów ciągle pod górę. Ogólnie to już szósta godzina w trasie. Już na mapie wyglądało to lajtowo. No. Tak tutaj w tom i z powrotem, żeby jechać.
Mieliśmy tylko trzy godzinki pojechać.
Zdążymy przed zachodem.
Przed burzą, żebyśmy zdążyli.
Tak, zdążymy. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dojechaliśmy. Cali zdrowi.
Koniec tej sześcio i pół godzinnej męczarni. Ostatni dzień naszego pobytu nad tym jeziorem. Dzisiaj wędkujemy, leczymy zakwasy po rowerach. No i celem jest złowić chociaż jednego szczupaka. Taki challenge robimy, będziemy walić do nocy. Przynajmniej ile nam starczy sił. Niemożliwe, żeby na takim jeziorze nie było żadnego szczupaka. Także trzymajcie kciuki, a my wędki w dłoń i do wody.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.
Walczyli, walczyli i wywalczyli. Co my tu mamy? Izunia się już poddała, a my mamy takiego byka.
<laughs> Ja już myślałam, że w tym jeziorze nie ma ryb, ale naprawdę jednak cierp- cierpliwość się opłaca.
No. Szczupaki są wszędzie.
Naprawdę piękne.
Trzeba rzucać, rzucać i jeszcze raz rzucać. Mm. I do wody wraca rybka. Dała dużo frajdy.
Dzisiaj na obiad postanowiliśmy wykorzystać nasze prawdziwki, które zebraliśmy wczoraj w lesie i zrobimy tortillę przekładaną kurczakiem z czosnkiem i papryką kajeńską i zrobimy prawdziwki z czerwoną cebulą i śmietaną i przełożymy tortillę i będzie pyszny obiad.
Nasze grzyby są już gotowe. Troszkę tylko wymieszam jeszcze ze śmietaną. Pachną wybornie lasem. Hm. Mamy już przesmażonego kurczaka z przyprawami. I za chwilkę tortillę przełożymy tymi, przełożymy tymi składnikami i zapieczemy z serem nasz obiad. Teraz przekładamy tortillę kurczakiem, grzybami. No, zaraz równomiernie rozłożymy na porcji. Nie wzięłam widelca, ale może tutaj tym mi się uda. Położymy na to ser żółty, drugą tortillę i zapieczemy. Tak to mniej więcej będzie wyglądało. Jedna już jest gotowa. Właśnie będę robić drugą, szybciutko. Szybciutko ją przyrządzę. Raz, dwa, trzy. Na patelni się robi bardzo szybko, więc kwestia po prostu kilku minut i druga tortilla będzie gotowa. O, za chwilkę będziemy jeść nasz pyszny leśno-meksykański obiad. <laughs>
No powiem wam, że dawno nie jadłem nic lepszego. Ja sobie jeszcze dorzuciłem śmietany.
No,
No jest masakra.
pycha.
Niebo w gębie.
Naprawdę fajne danie.
Ten sos, sosik robi roboty z tymi grzybami. Nasza podróż nad jeziorem się kończy. Chcemy wam pokazać jeszcze miejscówkę na koniec naszą. Zobaczcie, tutaj jest znak zakaz wjazdu i miejscowi bardzo mocno próbowali nam powiedzieć, że nie można stać tam przy wodzie. No jednak żeśmy swoimi źródłami dowiedzieli się, że można tam stać. Tak naprawdę wszystkie grupy biwakowe, wszystkie Park for Nighty pokazują, że można. Jeżeli chodzi o znak, to po prostu ten znak ktoś sobie, jeden z mieszkańców tutaj sobie postawił, żeby mu nie przeszkadzali, co jest nielegalne. Znak nie ma homologacji, jest narysowany jakąś zwykłą farbą olejną. Jak, jak jest to znak drogowy, a znak drogowy musi być zero przecinek pięć do dwóch metrów od drogi. No, pomijam, że co to za droga, ale, ale jest zdecydowanie dalej, więc no taki znak nie może zakazać wjazdu na, na całą polanę, która właśnie przeznaczona jest do biwakowania. Zapraszam Was i pokażę Wam dokładnie co i jak.
Tu się zaczęła nasza wycieczka i tu się kończy wjazd. Obok jest toj-toj, z którego można korzystać. Mapka okolicy. Tutaj są też wyznaczone ścieżki rowerowe, z których skorzystaliśmy, o których będę jeszcze mówić, bo nie były jednoznaczne. Znak, już, już wiecie o co chodzi i piękna polana, tu można się rozstawić.
Już powiedziałem.
Jest naprawdę dużo miejsca.
I blisko do wody. Tam są e, bardzo fajne wiaty do grillowania.
Może podejdziemy, pokażemy.
Za mną znajdują się wiaty, z których można skorzystać. Jest e, palenisko. E, tu jest piękna plaża, e, dojście do wody. Jest kilka e, dojść. Można sobie zwodować łódkę lub ponton. My tak zrobiliśmy e, w tamtym miejscu, gdzie nasz ponton stoi. Jest duży śmietnik, e, nie bałaganina oczywiście, wszystko zbieramy do śmietnika. Fajne są też stoły, z których też można korzystać. E, Dużo miejsca, naprawdę dużo miejsca do biwakowania.
I tak naprawdę wszędzie tutaj można stanąć, nie?
Tak, tak.
Cała ta polana jest legalna. To co, żegnamy się chyba.
I zapraszamy.
Do następnego razu.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.